Cześć, kupiliśmy, e, właśnie wam pokażę, em, ten, tego batonika. Dwa soczki. I tata jeszcze sobie kupił, tam jest woda, sobie kupił jedną. No i to kupiliśmy, teraz już jedziemy do domu, bo byliśmy właśnie w Dino. Rowery tam zostały zaparkowane. Mamy pół drogi za sobą, zostało jeszcze chyba siedem kilometrów do przejechania. Pojedziemy przez Kleszczewo i tam wiaduktem pojedziemy już koło szkoły w Kleszczewie. Pojedziemy do Czerlejna. Właśnie tutaj był stragan, tam, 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 tu. Był stragan z truskawkami, ale już pani sobie poszła, bo jest już taki wieczór. Tu jest Biedronka, już wszyscy się zawijają, Dino za chwilę ym, ten zamkną i wyruszamy.